Witajcie moi drodzy w piętnastym odcinku Emerytury dwudziestego pierwszego wieku. Dzisiaj, tak jak zawsze, co piąty odcinek pokazuję portfolio, jak wygląda, jak się zachowują ceny, czy to nam troszkę urosło, czy troszkę spadło. Zaczynamy oczywiście od CoinPaprika. Cena bitcoina na dzień dzisiejszy to pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dwa dolary. Naprawdę bitcoin jest po mocnych, mocnych wzrostach przez ostatnie siedem dni. Zobaczcie, przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny urósł blisko pięć procent, a przez siedem dni ponad trzynaście i pół procent. Naprawdę bardzo, bardzo dużo, jeśli chodzi o bitcoina. Zobaczmy, kapitalizacja całego rynku kryptowalut to sto osiemdziesiąt dziewięć miliardów. Też ciągle idzie do góry. Zobaczcie, niemalże równomiernie z ceną bitcoina. Ok, dominacja bitcoina to pięćdziesiąt pięć przecinek siedemdziesiąt sześć procent. I przejdźmy teraz na giełdę BitBay, ale będzie zupełnie inaczej niż zwykle i całkiem nie dlatego, że to jest piętnasty odcinek, że sprawdzałem portfolio, gdyż po prostu pokażę Wam już transakcje zakupione, bo z jakiegoś powodu dziwnego zapomniałem włączyć nagrywanie, jak kupowałem i tak sobie kupowałem i mówiłem do siebie i mówiłem, a ja chciałem wyłączyć nagrywanie, zorientowałem się, że ono nie było wcale włączone. Także weźmy historię, transakcje i zobaczmy, co dzisiaj kupiliśmy. Jak zawsze Ripple i zero x, dwójka pewniaków. Zobaczcie, zakupy dzisiaj zrobione we wtorek, siódmego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kolejne moje wybory to było OmiseGO i Stellar. Dlatego OmiseGO, że OmiseGO dalej sobie tam niziutko leci, Stellar też nieco tam obniżył loty przez ostatnie tygodnie. Przez kilka tygodni też nie kupowałem, dlatego dzisiaj się skłoniłem ku niemu. Tron, muszę powiedzieć, że troszkę wyżej jest niż tydzień temu czy dwa tygodnie temu, dlatego też go zostawiłem. Augur całkiem sobie leci bokiem. A Basic Attention Token też jest w lekkiej już, myślę, że korekcie po tych takich silnych wzrostach, niemalże, znaczy niemalże dokładnie dwustuprocentowych, nawet więcej niż dwieście procent urósł przez ostatnie dwa miesiące, trzy. Także myślę, że w końcu jakaś tam korekta dopada, więc poczekamy, aż on obniży jeszcze troszkę loty i myślę, że z powrotem zaczniemy się nim interesować. Ok, więc przejdźmy teraz do najlepszej części chyba tego odcinka, to na co większość ludzi czeka. Przechodzimy do blockfolio i sprawdzamy, jak wygląda całe portfolio po piętnastu tygodniach. Sprawdzimy, które kryptowaluty wyglądają najlepiej, a które tam troszkę słabiej. Być może na czymś jesteśmy, jesteśmy na dzień dzisiejszy w plecy. Zaraz to wszystko sprawdzimy. Lecimy do blockfolio. Ok, jesteśmy już na blockfolio. Wszystkie transakcje z dnia dzisiejszego też mamy dodane, więc możemy już prosto zauważyć, że po piętnastu tygodniach, czyli wydane tysiąc pięćset złotych, jesteśmy dwieście siedemdziesiąt sześć złotych do przodu. Procentowo nam to wychodzi mniej więcej około osiemnaście i pół procent, czyli całkiem, całkiem fajnie można powiedzieć. Zobaczmy, która kryptowaluta na dzień dzisiejszy daje największy zwrot, a która najmniejszy, być może któraś też nam daje tutaj plecy.
Więc zobaczmy może od sobie od Stellara. Zacznijmy Stellar. Na dzień dzisiejszy profit loss wchodzimy. Mamy jeden przecinek sześćdziesiąt osiem w plecy. Zobaczcie. Koszt sto dwadzieścia pięć złotych. Rynkowa wartość na dzień dzisiejszy sto dwadzieścia dwa złote, więc Stellar daje nam nieco minus. Tego tak naprawdę jeszcze nie było w żadnym z tych odcinków, w którym, w których podsumowałem portfolio, chociaż nie zawsze pokazywałem wszystkie kryptowaluty, nigdy jeszcze nie było straty na żadnej. Wiem, że to jest dziwne, że być może zabrzmi, że się chwalę, nie wiadomo co, ale tak po prostu było. No. W taki okres trafiłem, takie kryptowaluty wybrałem, że po prostu żadna nie dawała jeszcze pleców. Augur, zobaczmy Augur. Co tu się dzieje? Augur pięćdziesiąt procent do przodu. Kupowany cztery razy za sto złotych, blisko sto złotych, więc daje nam blisko pięćdziesiąt procent do przodu. Augur, bardzo ładnie. Zadowolony jestem z tej kryptowaluty. Tron. Tutaj zobaczmy, co się dzieje. Tutaj trzy procent siedemdziesiąt dwa do przodu. Zobaczcie, Tron kupowany już ośmiokrotnie. Ok, zobaczmy dalej. OmiseGO. Co się dzieje na OmiseGO? Tutaj może być ciekawie. Sam jestem ciekaw, co to będzie. szesnaście procent do przodu. Spodziewałem się, szczerze wam powiem, nieco mniej. Myślałem, że będzie mniej, bo pamiętam, że takie duże też wystrzały były OmiseGO. Ok, przejdźmy do kolejnej OmiseGO Basic Attention Token. Myślę, że zostawmy go na, na koniec Basic Attention Token, bo to jest naprawdę perełka wśród tych wszystkich tutaj. Zobaczmy ulubieńców. Ulubieńcy, czyli Ripple. Co nam powie Ripple? dwa i pół procent do tyłu. Zobaczcie, co się w ogóle dzieje. Ripple do tyłu. Ulubieniec. Ulubieniec do tyłu, zero x. Kolejny z ulubieńców. Następne plecy, więc większość kryptowalut tak naprawdę zrobiła tutaj plecy do, do dnia dzisiejszego, ale tak jak we wszystkim, tak jak we wszystkich biznesach online czy jakichś innych, coś zawsze nie wyjdzie, coś nie wyjdzie i ważne jest, żeby suma summarum na sam koniec bilans ze wszystkiego tego, co się robi, był dodatni i tak jest właśnie w tym przypadku. Zobaczmy więc Basic Attention Token, jak on nam tutaj wygląda w dalszym ciągu, zobaczcie, jak cudownie, sto sześćdziesiąt sześć procent, a w najlepszym momencie, pamiętam, to było dwieście chyba trzydzieści czy dwieście czterdzieści procent na Basic Attention Token, także naprawdę niebywałe. Tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie, będę wdzięczny za lajki, za subskrypcję na kanale i widzimy się oczywiście za tydzień. Do zobaczenia, cześć!